Cześć, dzisiaj jesteśmy z naszym partnerem biznesowym z Anglii, również Maćkiem.
Cześć.
Porozmawiamy o tematyce odszkodowań.
Ważny temat dla naszego narodu.
Tak.
Powiedz mi, mam wypadek samochodowy w Polsce, jak to wygląda? Jak wygląda proces? Na co mogę liczyć?
Okej, więc jeśli macie wypadek samochodowy w Polsce, to są dwie rzeczy. Po pierwsze mamy szkodę na samym majątku, czyli na samochodzie.
Mhm.
Został uszkodzony samochód. Po drugie mamy odszkodowanie na osobie, czyli załóżmy, że ty jechałeś, więc ty doznałeś szkody. Teraz zacznijmy od tego samochodu. Masz stłuczkę, masz szkodę i zgłaszasz problem do ubezpieczyciela z wnioskiem o przyznanie odszkodowania.
Mhm.
Załóżmy, że nie ma żadnych wątpliwości co do tego, czy to odszkodowanie ci się należy. Kwestia jest tylko i wyłącznie w jakiej wysokości. W szkodach komunikacyjnych niestety ubezpieczyciele generalnie działają w ten sposób, że przyznają te odszkodowania w bardzo niskiej kwocie. Przykładowo, wyobraźcie sobie, że ubezpieczyciele za roboczą godzinę blacharską przyznają zazwyczaj 50 zł. Czyli bardzo, bardzo mało. No nie da się w takim zakresie naprawić samochodu.
Nie da się. <laughs> Czy ktoś w ogóle pracuje za takie stawki? Ktoś to kontroluje? Rząd? Nie wiem, wpływa na to?
Nikt tego nie kontroluje. Oczywiście rzecznik wskazuje w swoich interpretacjach, że te stawki są zaniżone, ale zawsze jak się dostaje opinię, dostaje się wysokość odszkodowania za szkodę komunikacyjną na majątku, czyli w tym wypadku na samochodzie, to odszkodowanie jest wielokrotnie zaniżone. Tak z mojego doświadczenia, jeśli dostajemy przykładowo 5 tysięcy na tą naprawę samochodu, to rzeczywiste odszkodowanie jest między 10 a 20 tysięcy.
Mhm.
To tak, żeby nie było żadnych wątpliwości. Także zawsze, zawsze w takim zakresie warto jest to zweryfikować.
A co jeśli na przykład auto jest do kasacji? Czy wartości aut też są zaniżone?
Tak, wartości aut również bywają zaniżone. Generalnie zawsze te opinie trzeba zweryfikować u swojego na przykład mechanika, rzeczoznawcy w tym zakresie, który właśnie przygotowuje opinię, czyli płacimy za tą opinię i przedkładamy ją ubezpieczycielowi, bo ubezpieczyciel wypłacił 5 tysięcy.
Mhm. A jeśli chodzi o odszkodowanie zdrowotne, jak to wygląda? Czy opłaca się?
Tak, ale jeszcze dokończymy tylko, dobra?
Okej.
Mamy tą opinię od rzeczoznawcy majątkowego.
A, okej. <laughs> To jest jeszcze dalej. To nie jest takie proste po prostu.
Tak, nie, bo ubezpieczyciel przyznał nam i wypłacił 5 tysięcy.
Ale w końcu jesteśmy ofiarą, to powinno być proste.
Ale nie jest. Mamy 5 tysięcy od ubezpieczyciela i mamy swoją opinię rzeczoznawcy, że powinno nam zostać przyznane 15 tysięcy.
Aha.
Dajemy to do ubezpieczyciela. Zgadnij, co ubezpieczyciel robi.
Naprawia sam auto?
Nie, mówi, że nie uznaje tej opinii i trzeba iść do sądu.
Do sądu o to, co się tobie po prostu fizycznie należy za to, że...
Tak jest. Tak, ubezpieczyciele mówią, że ta opinia jest zawyżona, czyli że stawki są zawyżone.
Czy po prostu sami próbują używać systemu prawnego, żeby przeciągać postępowanie i zarabiać na pieniądzach, które naprawdę ktoś płaci jako składkę.
Tak jest. Jest zasada 10 palców. Na tych 10 osób, które się zgłosi z odwołaniem, Ubezpieczyciel 10 odmówi, a tylko dwie osoby pójdą rzeczywiście do sądu, żeby wszcząć proces. Także warto jest wszczynać te procesy.
Czyli znowuż nasz fantastyczny polski rząd nie myśli o tym, żeby to regulować.
To znaczy, to nie jest do końca rzecz rządu, tak po prostu jest skonstruowany system prawny. Ubezpieczyciel ma prawo odmówić, a ty masz prawo iść do sądu, dochodzić swoich praw.
Ale z drugiej strony on się nie wywiązuje ze swojej umowy, no bo jak ma prawo odmówić, jeśli, a nie dostaje później żadnej kary w sądzie, jeśli sąd wykaże, że opinia była adekwatna?
Nie, właśnie w tym zakresie ja uważam, że te kary powinny być, ale ich nie ma. Po prostu ubezpieczyciel przegrywa koszty procesu.
Wygląda to inaczej, dlatego że w Wielkiej Brytanii jest po prostu jest jasny regulamin, co jaka część dana kosztuje danego pojazdu i jaka jest ogólnorynkowa cena, bo pamiętajmy też, że prawo w tej zakresie musi się zmieniać, dlatego że ceny aut idą do góry, części idą do góry i jakby musi ona być odznakowana tym i wręcz u nas dziwię się, jeśli nie dostaje się tych środków, jeśli wina jest ustalona nie dłużej niż 14, 15 do 30 dni, ale to jeśli mamy dostać pieniądze, jeśli teoretycznie mamy wypadek, to ubezpieczalnia już zaraz chce nam dać auto zastępcze, sama zabierze auto do naprawy, ale też tak samo bardzo chętnie wypłaci sumę odszkodowania za auto.
Mhm.
Jakby uważają, że jest to dla nich bardziej opłacalne niż pójście do sądu.
Okej, no u nas niestety ubezpieczyciele mówią, idź do sądu.
No dobra, u nas się na przykład opłaca też odszkodowanie zdrowotne, jak to jest właśnie w Polsce, bo się dużo klientów nam pyta, czy w Polsce się w ogóle opłaca, no bo u nas w miarę tak, nawet po zmianach.
Tak. Tak, jeszcze 10 lat temu mieliśmy bardzo dużo takich spraw, że miałeś stłuczkę i przychodziłeś, że cię kark boli, prawda?
Mhm. No tak, no, ale niestety boli kark przez to w zależności też jakiego jest typu wypadku, ale jest to bardzo medyczne.
To... Tak. I teraz wyobraź sobie, że może cię boleć kark, ale ty nie masz rzeczywistej szkody. To jest po prostu bolesność, jaka jest po wypadku. I to by się należy, ale zadośćuczynienie. To jest coś innego niż odszkodowanie, bo to jest przyznane zadośćuczynienie za krzywdy, które cię spotkały, czyli za ten cały ból.
Okej. Czyli znowu przewiduję, że droga sądowa jest jeszcze bardziej skomplikowana.
No, zadośćuczynienie jest bardziej skomplikowane niż odszkodowanie, ale generalnie za takie uszkodzenie karku, uszkodzenie, czyli bolesność w tym wypadku, można dostać od 0 zł, jeśli biegły stwierdzi, że tak naprawdę tam nie powinno być żadnej bolesności, do maksymalnie kilku tysięcy złotych.
Mhm. Dobra, a powiedz mi, no okej, no karkowe to jest coś, co jest tematem tabu dla wielu krajów, nie tylko Polski. U nas było to bardzo wysokie, teraz rząd z tym walczy, zredukował to, jakby też troszkę odciął adwokatów od tej procedury, zrobił to łatwiejsze dla obywatela. A powiedz mi, jeśli chodzi też o złamania, bo słyszałem, miałem klienta, który miał wypadek właśnie tutaj samochodowy i on miał parę złamian i też dostał w miarę, bym powiedział, 20% procentowo 20% wartości odszkodowania tego, co by dostał w Wielkiej Brytanii. Dlaczego to jest tak zróżnicowane?
Akurat w tym wypadku, jeśli masz poważny wypadek, i czyli faktycznie doszło do złamania kończyny, potrzebujesz mieć rehabilitację przez Narodowy Fundusz Zdrowia, no i po prostu nie ma, bo nie ma co czekać wielu miesięcy na rehabilitację, kiedy trzeba ją zacząć już, to możesz to wszystko zrobić prywatnie.
Mhm. Mhm.
I to jest właśnie ta twoja szkoda. Tutaj jest odszkodowanie, czyli jeśli twoja szkoda polega na tym, że musisz kupować lekarstwa, potrzebujesz rehabilitacji, opieki, nie możesz zarobkować w tym czasie, to wszystko to kumulujemy razem i możesz dostać nawet w ramach tego za złamaną nogę, gdzie 3 miesiące jesteś wyłączony z życia zawodowego, gdzie musisz jeździć na rehabilitację, kupować maści, kupować wszystko, możesz dostać 30-40 tysięcy złotych bez żadnych problemów.
Mhm.
I co więcej, w związku z tym wszystkim miałeś te krzywdy, czyli wchodzi kwestia zadośćuczynienia. Zadośćuczynienie znowu możemy dostać od 0 złotych, w tym przypadku bym powiedział tak do 15-20 tysięcy.
A powiedz mi jedną rzecz, którą jestem akurat pewny, bo się dziwiłem. W Polsce odszkodowanie, jeśli ktoś u nas, jeśli ktoś z naszej rodziny niestety umiera na skutek wypadku, jak to wygląda? Bo u nas na przykład, jeśli jest to osoba dorosła, to są sumy nie większe niż 10-12 tysięcy funtów. Jeśli chodzi o dzieci, jeśli ta osoba dorosła miała dzieci, tutaj się ta stawka jakby podwyższa, dlatego że można wtedy udowodnić, że dzieci nie będą miały drugiego rodzica.
Taka renta, coś.
W stylu renty, ale w miarę wysokiej, bo jakby liczy się zarobki tego rodzica, kiedy żył.
Aha.
A jak to wygląda w Polsce? Bo w Polsce słyszałem, że jest to o wiele wyższe odszkodowanie w takiej sytuacji.
Tak, tak. I tylko znowu używasz to odszkodowania, prawda? To są krzywdy.
Aha, okej. A, są krzywdy.
Ginie twój rodzic w wypadku samochodowym, więc tobie jako synowi, córce należy się zadośćuczynienie w związku z tym, że straciłeś rodzica.
Aha.
To zadośćuczynienie, teraz załóżmy, że rodzic miał 80 lat. Zadośćuczynienie może być 50-100 tysięcy złotych.
U nas tylko do wieku emerytalnego, no bo tak by było adekwatnie.
Tak, a jeśli to jest rodzic młody albo w drugą stronę ginie dziecko, to zadośćuczynienie będzie dużo, dużo wyższe.
Mhm.
Generalnie te zadośćuczynienia w Polsce 200, 300, 400, 500 tysięcy to nie jest nic zaskakującego.
A.
Jeśli jest śmierć albo jest ciężki, trwały albo po prostu ciężki uszczerbek na zdrowiu i biegły wtedy ocenia, że uszczerbek na zdrowiu jest, załóżmy 80%, czyli to już jest bardzo, bardzo ciężki uszczerbek, to za każdy procent uszczerbku to wtedy sąd mówi, jaką stawkę należy zastosować.
Czyli sumy są o wiele wyższe. Mhm.
Jedne sądy dają 2000, inne dają 5000 za każdy procent, czyli sobie mnożymy 80% uszczerbku na zdrowiu razy na przykład 5000 zł za każdy procent i wówczas wychodzi nam suma, jaką możemy dostać w ramach zadośćuczynienia.
Rozumiem. Czyli jest to inne, prawa się bardzo różnią z tego, co widać i forma wypłaty odszkodowania jest bardzo zróżnicowana, ale nadal zachęca, że jeśli ktoś na przykład z naszych rodaków Wielkiej Brytanii ma wypadek podczas wakacji w Polsce lub też tak samo vice versa, będąc u rodziny w Wielkiej Brytanii, mamy wypadki, zdarzy nam się wypadek, no to sugestia taka, że trzeba złożyć roszczenie.
Tak, w Polsce warto walczyć, ale trzeba się nastawić na to, że łatwo tych pieniędzy się nie uzyska, tylko trzeba będzie z tym iść do sądu. To, co jest dobre, że w sprawach odszkodowawczych o zadośćuczynienie Można się rozliczać nie w całości, bo na to przepisy nie pozwalają, ale w dużej części na success fee, czyli przyjmujemy sprawę, gdzie jak wygrywamy, to po prostu jako success fee się
Fantastycznie. A procent jest regulowany przez rząd, tak jak u nas, że nie może być on wyższy niż 25%?
nie jest regulowany przez rząd. Przyznam szczerze, że są sprawy, gdzie my potrafimy finansować wszystko, włącznie z opłatami sądowymi, ale wówczas ten nasz procent jest bardzo, bardzo wysoki, potrafi dojść nawet do 50%. Nigdy my nie pobieramy na przykład więcej niż 50%, ale to już muszą być sprawy na kilkaset tysięcy złotych, gdzie proces jest skomplikowany i co do zasady nie wiadomo, czy ubezpieczyciel odpowiada, i co do wysokości, jaka jest kwota.
Rozumiem, czyli trochę inne zasady. Rozumiem. Interesujące, dziękuję bardzo za wszystkie odpowiedzi.
Ja również.
Widzimy, że prawo jest inne. Jeśli polubiliście ten materiał, dajcie łapkę w górę. Jeśli może komuś z rodziny się ten materiał przydać, przekażcie dalej. Dzięki.
Dzięki.